Kacper, dwa pytania o twój występ indywidualny i drużynowy. Zacznijmy od tego pierwszego. dziesięć punktów, całkiem dobrze, jak porównując to z poprzednimi twoimi występami.
No tak, na pewno mogę być zadowolony ze swojego indywidualnego wyniku. Dawno nie było dwucyfrówki, więc na pewno to cieszy i, i motywuje do, do dalszej pracy, natomiast szkoda też tych błędów, których się nie ustrzegłem, wiadomo jak zawsze, natomiast mimo tego mogę być zadowolony ze swojej postawy. Szkoda, że, że niestety dopisujemy zero do tabeli, więc tyle.
No właśnie, ciężko mówić o sukcesie czy dobrych humorach po przegranej. Natomiast przyjechaliśmy na teren Mistrza Polski po różnych występach w ostatnim czasie. Dlatego czy możesz wskazać jakiś pozytyw taki drużynowy po dzisiejszym meczu?
Mój wynik indywidualny, myślę. <laughs>
A nastawienie całego zespołu przed kolejnym trudnym meczem w Toruniu?
To znaczy, no, wszędzie mamy, powiedzmy, te nastawienie dobre i dzisiaj też nie było inaczej, natomiast na pewne y, rzeczy ciężko jest mieć wpływ i ciężko, ciężko stwierdzić, co, co, co poszło nie tak, tak na gorąco, natomiast y, myślę, że taki wynik pokazuje, że stać nas na wiele i y, wszystko przed nami.
Dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam.
Panie trenerze, przegrywamy w Lublinie i teraz tak, jakie nastroje, bo zwycięstwo na pewno przyniosłoby więcej radości niż przegrana, bo trudno cieszyć się z przegranej. Z drugiej strony na tak trudnym terenie, po ostatnich naszych przygodach, czy możemy jakieś wnioski takie pozytywne wyciągnąć?
No na pewno e, drużyna się starała i robiliśmy wszystko, żeby zrobić tutaj jak na najlepszy wynik, ale no, drużyna z Lublina jest bardzo mocna. No, no i jest tu bardzo ciężko zdobywać punkty.
Przed nami Toruń, który też jest na fali wznoszącej. E, Coraz lepsze pojedyncze występy liderów Torunia. Jak trener nastawia się na ten mecz?
Na pewno będziemy się przygotować do tego meczu, potrenujemy, bo wiadomo, yy, dla nas jest każdy mecz bardzo ważny i do każdego się przygotowujemy. Chcemy zrobić, yy, tam pojechać dobry mecz i, i, i na pewno każdy się będzie dobrze przygotowany do Torunia.
Pytanie, które pewnie nurtuje wielu kibiców, co się dzieje z Maksymem Drabikiem. Ja akurat miałem tą przyjemność, inaczej, miałem tą możliwość widzieć go, jak bardzo zależało mu na tym, żeby jechać. Nie udało się i teraz pytanie, co dalej?
Max na pewno dużo trenuje i też e, ściągliśmy tutaj e, mu mechanika, żeby mu też podpowiedział. No, jechał ostatnie dwa biegi i, i na jego silniku. No, na pewno Max się stara, chce jechać, chce zdobywać punkty, na pewno, na pewno się przygotowuje. No, w Ekstralidze nie zdobywa się łatwo punktów, nie trafia w, w ustawienia, nie trafia e, w motocykl. I, i, i to, to, to chyba krwi, bo mówię, Max nie zapomniał, jak się jeździ, ale wszystko zrobimy, żeby mu pomóc, żeby mu jeszcze dosprzętowić go i żeby się dobrze przygotował do meczu z Toruniem.
Dziękuję.
Dzięki.